Okay, kann starten.
Bezüglich. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Dzisiaj mamy dwie osoby. Pierwsza otrzymuje wolność, to jest Tomasz Marcin, i następna otrzymuje wolność Amelia Monika. Resztę danych Wezus poprzez moje oczy odbiera tam na bazę i wszyscy już są gotowi. Pery, Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy. Oni odcinają, likwidują. Cała grupa jest już gotowa. Andreas zabezpieczył bazę od wewnątrz czerwoną, purpurową taką energią, bo ciemni na zewnątrz nie śpią. Czekam na sygnał. Już Jezus się podłączy.
Okay, es sind alle auf ihren Plätzen.
Gotowi?
Andreas hat die Base gefüllt.
Dobrze.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Tomasz Marcin.
den Nachnamen
Nazwisko.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia. Okay.
Dann der Kontinent,
Kontynent.
Land, Region und der Geburtsort.
Kraj. Region i miejsce urodzenia.
Gut, die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht.
Gotowe. Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, jest odcięty, zlikwidowany.
Jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis gratulujemy wolności z powrotem.
Andreas füllt die Base gerade.
I teraz Andreas zabezpiecza jeszcze raz bazę od wewnątrz.
Okay, jetzt ist sie wieder vollständig gefüllt.
Gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Amelia Monika.
den Nachnamen und das Geburtsdatum.
Nazwisko. Okay. Data urodzenia.
Dann der Kontinent, Land, Region und Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia.
Okay, die Nummer ist erschienen, jetzt gelöscht
Numer niewolniczy się ukazał na ekranie, jest zlikwidowany, odcięty na zawsze.
und jetzt steht halt nur noch frei.
Istota wolna, ukazał się napis na ekranie. Gratulujemy wolności, bardzo się cieszymy. Coraz więcej istot staje się wolnymi istotami, jakimi byliśmy na początku.
Liebe Grüße von Peres und Samuel.
Już opuścili bazę. Perys, Samuel pozdrawiają, odchodzą na swoje bazy. Simone jest sprawdzana. Czy coś nie oberwała?
Okay, bei mir waren es jetzt gerade drei Chips, die sind aber schon da entfernt worden.
Zdarza się. Trzy chipy, chipy miała na jej ochronie ściągnięte.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Rafael, cały team pozdrawiają Was serdecznie i Simone od czasu do czasu obrywa, bo ma ziemską energię tam i z którą idzie na bazę i ją wymacają zawsze ciemne, nie? I tam próbują.
W jakiś sposób jej, ją zniszczyć programami, ale jest pod dobrą opieką. Jeszcze raz gratulujemy i zapraszamy Was też, zadbajcie o siebie w zdrowiu i niech się darzy. Namaste.